Już możemy, tak? Dobra.
Przecież klasnął, to się zaczęło. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ktoś nam klasnął.
Ktoś nam klaszcze.
Ktoś nam klaszcze.
Dobrze, że nie plaskacz.
Żeby była jasność, dzień dobry. A usłyszeliśmy zza kamery tak i to znaczy, że zaczynamy. A zaczynamy temat dotyczący bierzmowania.
Nudy.
Dlaczego?
Nudy.
A pamiętasz swojego świadka?
Tak, <laughs> tak.
Tak? Mój świadek, tak. Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Moją świadkową wręcz.
No właściwie też, ja też miałam świadkową Magdę. Nudy?
A ja Asię.
Posłuchaj, jak to jest, powiedz mi, że dzieci przygotowuje się do pierwszej komunii świętej i tutaj wszystkie ręce na pokład. Dziadkowie, rodzice, dzieci oczywiście. No oczywiście od dzieci powinnam...
Zwłaszcza.
Tak, dzieci oczywiście. Natomiast jest pierwsza komunia święta, później jest pierwsza rocznica pierwszej komunii świętej. Jeszcze gdzieś ten fason się trzyma.
I stop.
I później nic. I powiedz mi, co takiego się dzieje, że młodzi ludzie nie przystępują do sakramentu bierzmowania, bo nie wiem, w jakim wieku ty przystępowałeś. Ja w 8 klasie szkoły podstawowej, końcówka chyba 8 klasy szkoły podstawowej, z tego co pamiętam.
Ja chyba byłem w pierwszej klasie technikum, ale szczerze mówiąc nie pamiętam w tej chwili.
Ale to gdzieś tak 16 lat, 15, 16 lat, no powiedzmy, że tak.
Ale no w tym przedziale, tak. No. Tak.
No i ten młody człowiek, no mówi, że nie. No i co ten biedny rodzic?
No i co mu zrobisz?
No właśnie, i co ten biedny rodzic może zrobić? I w domu awantura. W domu jest awantura. No bo przecież dziecko mówi, ale ja nie chcę, ale ja już do kościoła też nie chcę chodzić, bo mi tam nie po drodze. No rodzice mówią, no słuchaj, dopóki, ja już czuję tę rozmowę, znasz to.
Mhm.
Dopóki mieszkasz w tym domu, dopóki sam się nie utrzymujesz, dopóki nie skończyłeś 18 roku życia, to tak jest.
Jesteś pod naszą opieką i
I będziesz robił skrótem myślowym, będziesz robił tak, jak my ci powiemy. No i rodzice chcą, żeby ten dzieciak przystąpił do sakramentu bierzmowania, a dziecko mówi nie. No i co mu zrobisz?
jemu nic. Jak młody człowiek nie chce przystąpić do sakramentu bierzmowania szczerze, to ja bym się rozprawił z tymi rodzicami. Co zrobili?
Dokładnie, że to dziecko nie chce przystąpić.
Żeby ono chciało, żeby on chciał i żeby uważał, że to jest ważne i że to, no, że warto. Co?
A warto?
No na pewno warto. No dobra, kościółkowy jestem, tak?
Mhm. Ale dobrze, no ale mów, mów, bo ja jestem ciekawa, co powiesz.
Nie no, dobrze, no to polecę klasykiem.
Dajesz.
Jest to sakrament, który jest sakramentem jest trzecim, ostatnim w Kościele katolickim, co ważne. Wtajemniczenia chrześcijańskiego, czyli zamykającym pewien etap. Właściwie Ja wolę tą nazwę, że jest to sakrament dojrzałości chrześcijańskiej, ale znowu w kościele katolickim, no bo na przykład u naszych braci prawosławnych jest udzielany przy chrzcie małemu dziecku.
Mhm. O, też mi się bardzo podoba.
Bierzmowanie od razu. Ale mówimy o bierzmowaniu, rozumiem, młodego człowieka, czyli w kościele katolickim.
Tak.
I ta dojrzałość chrześcijańska, <laughs> no szczerze, jeżeli ktoś nie chce, no ja bym zapytał w ogóle, czy jest, no bo skoro z definicji jest to sakrament dojrzałości chrześcijańskiej, no to ktoś dobrze jakby był dojrzały do tego. Jeżeli nie rozumie tego sakramentu, nie chce, boczy się na to, nie chce tam chodzić, nie chce tego zaliczać, nie chce tych dzienniczków, tych indeksów, tego wszystkiego, ksiądz mi każe uczestniczyć w jakimś... Też bym się chyba zbuntował.
No ale słuchaj, no ale taki sakrament później w życiu się jeszcze może przydać. Ja tak praktycznie do tego podchodzę.
Do czego? Do czego?
No to powiem ci, jak się mówi, bo ja wiem, że szybko to zweryfikujesz, bo się znamy nie od dziś. No bo przecież ślub. Poczekaj, poczekaj. No bo przecież nigdy nie wiadomo, czy ktoś cię na ojca chrzestnego nie poprosi. No i proszę teraz zweryfikować. No bo przecież ślub.
Po pierwsze, do sakramentu małżeństwa wcale nie jest potrzebny sakrament bierzmowania. Są tak zwane względy duszpasterskie, że namawia się ludzi, którzy nie mają bierzmowania. Ej, ale może co tu dobrze byłoby mieć? Nigdzie w dokumentach kościelnych, czyli według prawa kanonicznego, nie ma nigdzie słowa na ten temat, że musi być bierzmowanie.
Poczekaj, poczekaj. Ale bardzo dobrze wiemy i myślę, że wy też dobrze wiecie, bądź no, byliście sami świadkami takich sytuacji, że młodzi ludzie, to się właśnie dowiecie, że młodzi ludzie, którzy chcą przystąpić do sakramentu małżeństwa, biegają po różnych kościołach.
No, a jak nie wiecie, to się dowiecie.
Po różnych kościołach.
Ale teraz pytanie.
No i zobacz, co się dzieje.
Nie, bo gdzie sens, gdzie logika? Ja zawsze, naprawdę, ludzie, po co? Znaczy, po co wam sakrament małżeństwa, skoro nie chcecie mieć sakramentu bierzmowania, bo wam to wisi, <laughs> to nagrzyba wam sakrament małżeństwa. Po co tego Pana Boga teraz mieszać do waszych relacji, skoro on i tak nie jest dla was nikim ważnym? Ja jakby trochę znowu pewnie zamieszam, ale tak jak powiedziałem, ja bym się zapytał, co ci rodzice zrobili, że ten młody człowiek nie chce przystąpić do sakramentu bierzmowania, a teraz to pogrzyba ci ten sakrament bierzmowania, skoro ty masz w nosie Pana Boga.
Mhm, tak.
To co, bo co, ale nie, no bo chłopak powie, nie no, bo może dziewczyna będzie wierząca, to ona będzie chciała, żebym ja wziął ślub kościelny. Jest, ja nikogo nie namawiam, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ja teraz nie mówię, prawda, a słuchajcie, olać sprawę zawsze się da.
Oczywiście można, wtedy jest taka forma, gdzie jedna osoba ślubuje właśnie, znaczy składa przysięgę przed Panem Bogiem, druga nie dodaje tego, tak mi dopomóż Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci i tak dalej. Nie? Tego nie ma, bo się może zdeklarować jako niewierząca. Są takie śluby, można w ten sposób, nawet gdyby tej dziewczynie zależało, oczywiście, no ale nie, bo jej zależy, żebym ja też i tak dalej.
Ręce ci opadły.
Trochę tak, bo dla mnie to wszystko musi mieć taką ale wiesz, chodzi mi o konsekwencje.
Ale wiesz co, zobacz, wielokrotnie, tak, bo wielokrotnie w tych rozmowach pada to słowo konsekwencja. My mówimy na temat sakramentów, my mówimy na temat naszej obecności w życiu Kościoła, tak? Tego, no jakby, no jakie też jest nasze miejsce w Kościele i ciągle pojawia się to słowo. Nieustannie pojawia się to słowo konsekwencja. To ja ci teraz jeszcze powiem taką o takiej sytuacji.
A proszę, a powiedz mi, ja przyszedłem tu, żebyś mi powiedziała.
No to słuchaj, no to wyobraź sobie tak, bo może ci się przydać. To mówi rodzic, bo nigdy nie wiadomo. I teraz odbijam piłeczkę. To trochę tak jest jak z kursem na prawo jazdy. No nie masz jeszcze auta, tak? No ale kiedyś ci się przyda, bo może będziesz miał. No właśnie. I zobacz, to jest trochę tak, że my mamy taką listę zadań do wykonania. Natomiast my to chcemy zrobić bardzo mechanicznie, bezrefleksyjnie, bo to, o czym powiedziałaś, no to jest sakrament też dojrzałości.
Zatrzymaj się. Zatrzymaj się.
Stop.
Wiesz, co mi przyszło do głowy?
Mhm, dawaj.
Mogę sobie robić, nie wiem, kurs lektorski, mogę sobie robić kurs prawa jazdy, mogę sobie robić wszystkie kursy świata i one nie dotyczą, w większości przypadków jednak nie dotyczą relacji mojej z kimś, tylko dotyczą moich umiejętności.
Mhm.
A dla mnie sakrament to jest kwestia relacji mojej z Panem Bogiem.
Ale dla mnie też, rozumiesz, tylko ja stawiam się...
Fajnie, tu się zgadzamy, tylko jakby chodzi o to, że dla mnie takie asekuranctwo albo ci się przyda. Oczywiście, tylko znowu, nawet jak rodzice tak powiedzą, gdzie jest żywa wiara do jasnej anielki? Nie ma, to jest asekuranctwo, po prostu to jest to takie tradycyjne podejście no właśnie, do sakramentów, do przeżywania wiary. Wiesz co, lepiej nosić niż się prosić. Weź, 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 bo potem to ci się może przyda. No właśnie, ale tu nie ma mowy ani o Panu Bogu, ani o relacji z Nim, ani o wierze. Przyda ci się. Kurka, przyda to się nóż w kieszeni, jak mnie zaatakują, no.
Słuchaj, wiesz co, dobra, to mamy tak, mamy rodziców, mamy też katechetów, bo to działa w jedną i w drugą stronę, choć znowu w procenty się pobawię, a mianowicie wydaje mi się, że ta dojrzałość w wierze chyba w 85% zależy od rodziców, a w 15% od katechetów bądź od księży na przykład posługujących w danej parafii. Może się mylę. No ale dobrze, to w takim razie co my rodzice możemy zrobić, żeby ten czas tę lukę pomiędzy pierwszą komunią świętą a bierzmowaniem jakoś albo nadgonić, dobrze, złego słowa użyłam, naprawić.
Też złego.
To...
Nie, bo naprawić to znaczy coś spartaczyliśmy i teraz trzeba to naprawiać.
No ale spartaczyliśmy!
No najlepiej byłoby, no dobrze, ale to najlepiej po prostu nie partaczyć. Podejść do tego prewencyjnie.
No ale dobra, no wiesz...
Rozmawiać z dziećmi na tematy wiary. Proszę mnie nie zrozumieć źle. Nie chodzi mi o jakieś górnolotne, ojej, wiesz, porozmawiamy dzisiaj, przeczytamy sobie fragment Ewangelii. W niektórych rodzinach tak się robi. I nie jest to niczym łała i łałeła. Ale rozumiem, że nie każdy jest do tego przyzwyczajony, ale dzieci stawiają pytania.
Mhm.
Dzieci często same o to pytają. I co? No nie wiem, to zapytaj katechety, albo to księdza zapytaj, ja się nie znam. Dziękuję, do widzenia. 3 razy ci zada takie pytanie, 3 razy spławisz dzieciaka, więcej na ten temat z nim nie porozmawiasz. To jest oczywiste. Więc co? I wtedy rzeczywiście, wtedy już można tylko naprawiać to, co się spartaczyło.
Mhm.
Zawsze traktować takie rzeczy poważnie. Próbować na ten temat rozmawiać, ale też nie na siłę, bo na siłę to się każdy zakleszczy jak ślimak po prostu i to też nie o to chodzi.
To teraz porozmawiajmy. No i wtedy dziecko co robi?
Tak.
Oho, znowu będzie gadane.
Tylko nie to, tylko nie to.
Tak, tak.
Więc
Słuchaj, wiesz co, ja mam w ogóle taki plan teraz. Nie wiem, co ty na to. Bo na początku zaczęliśmy naszą rozmowę od tego nuda, nuda, nuda. To, co należy zrobić, <laughs> nic się nie dzieje.
nic się nie dzieje.
To, co należy zrobić, żeby tak nudno nie było. Telefon do przyjaciela?
Tak.
Tak? Do kogo dzwonimy?
Dzwonimy do Konrada. Cześć, Konrad.
Cześć.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, jak oficjalnie.
<laughs> Jak oficjalnie, bo taka oficjalna jestem dzisiaj trochę.
Poczekaj, bo może... Konrad, krawat masz?
Nie, jestem już po pracy i nie mam krawatu w tym momencie.
Aha, no dobra. No to możesz mniej
Ale siedzę za to blisko,
Dobrze.
oficjalnie, Kasia. Nie ma krawata.
tak, za to siedzę blisko pianina.
W szafie. A, no to nie, to trzeba jakoś tak, wiesz, muzykalnie i z... Nie wiem...
Ale słuchaj, to nam się ładnie, ładnie nam się połączy.
Tak?
To muzykalnie i to sakramentalnie.
Tak. Aj, bo ty już wszystko byś chciała od razu powiedzieć.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Zaraz zapytamy Konrada, będzie wiedział.
Mhm, mhm.
<laughs> Konrad, bo my tutaj z Kasią siedzimy i rozkminiamy, dlaczego młodzi ludzie nie chcą przystępować do sakramentu bierzmowania. Co takiego się dzieje? Gdzie jakby jest pies pogrzebany, że tak powiem, że ci młodzi ludzie czują się do tego albo przymuszani przez rodziców, albo przez duszpasterzy, czyli księży, albo katechetów, albo w ogóle przez społeczeństwo i w ogóle cały świat, że oni muszą, a oni wcale nie chcą. Więc jakby pytanie, które my dzisiaj stawiamy, no dlaczego oni nie chcą? Co takiego się dzieje z młodym pokoleniem, że jakby ten odsetek młodych ludzi przystępujących do sakramentu bierzmowania jest właściwie no coraz mniejszy? A może właśnie, bo dlaczego my rozmawiamy z Konradem?
Bardzo.
No właśnie, to teraz nam się połączy wszystko.
Właśnie, bo to tak. Nam się połączy, bo Konrad jest osobą, jedną z osób odpowiedzialnych za taki projekt, świetny projekt, który się nazywa Kulturalne Bierzmowanie, więc o bierzmowaniu wie bardzo dużo i jest z nim mocno związany.
Kulturalne bierzmowanie.
Tak, dziękuję za ten wstęp. Rzeczywiście jako świeccy działający w Kościele postanowiliśmy, widzimy ten problem, o którym wspomniałeś, Mikołaj, i postanowiliśmy wyjść z jakąś inicjatywą tutaj, z grupą innych kolegów, również artystów, muzyków. Pomyśleliśmy, że co możemy zrobić? No dobra, no to spróbujmy w takim razie tej młodzieży zaproponować coś i pokazać, że ta dorosłość i chrześcijańska i to, do czego oni się przygotowują, i to, że można w kościele być, trwać i się dalej formować, jest dla wszystkich, tak? Także to jest nasza trochę odpowiedź. Ja unikam tej odpowiedzi, dlaczego się tak dzieje.
Tak, zauważyłem.
Bardziej się skupię.
<laughs>
Tak, bardziej chciałbym się skupić na tym, co możemy zrobić, tak? No bo dlaczego się tak dzieje, to pewnie można porozmawiać w gronie fachowców. Można, chyba najfajniej jest też pytać młodzież o to. My się akurat stykamy z tą młodzieżą, która zdecydowała jakby na ten taki fajny krok, tak? Liczymy na to, że ta decyzja jest świadoma i taka dojrzała właśnie, no bo młodzież po prostu zachęcamy do tego, żeby sami podejmowali decyzję i część może z tej młodzieży nie chce podjąć tej decyzji, może się jej w jakiś sposób obawia, może bierzmowanie i w ogóle jakby gdzieś tam trwanie w kościele może jest właśnie niemodne, demode trochę i nie jest trendy, nie? Natomiast my się spotykamy z młodzieżą, która zdecydowała, że przynajmniej sprawdzi, o co chodzi. No i stąd jest nasza inicjatywa, tak jak powiedziałem, artystów dla ludzi młodych. Spotykamy się z nimi w domach kultury, gdzie pokazujemy im, jaką tworzymy muzykę, o jakich wartościach tworzymy tą muzykę, bo to jest chyba jeszcze ważniejsze od muzyki, którą tworzymy. No i zapraszamy ich później wspólnie do jakiejś wspólnej dyskusji i poznania się wspólnego, tak, posłuchania, porozmawiania po takim wydarzeniu już na scenie, to rozmawiamy poza sceną. Więc to jest nasza odpowiedź i robimy to z grupą już kilkunastu zespołów w całej Polsce. Odbywają się te wydarzenia. No, inicjatywa zyskała <clears throat> błogosławieństwo i patronat wielu, wielu biskupów, między innymi archidiecezji warszawskiej, diecezji warszawsko-praskiej i wielu, wielu innych. Więc jakby umocnieni tym błogosławieństwem staramy się robić tą robotę.
Jasne. Konrad, powiedz, no bo sam powiedziałeś, że potem po koncercie zazwyczaj spotykacie się na takich, tak, luźnych rozmowach.
Na pogaduchy.
Co ci młodzi ludzie mówią, no właśnie w kontekście samego bierzmowania?
Co od nich możecie usłyszeć, tak? W takich rozmowach już właśnie luźnych, tak? Bo to, co powiedzą księdzu, to jest pewnie co innego niż czasami wy usłyszycie.
Wiesz co, tak. My usłyszeliśmy bardzo jakby zaskakujące niemal czasami rzeczy. Na przykład słyszeliśmy takie opinie, że fajnie, super, że przyszłam tutaj na spotkanie, bo dzisiaj uczyłam się cały dzień i w ogóle byłam już zmęczona i nic mi się nie chciało. Przyszłam i nie żałuję, tak? Bo z jednej strony jest fajna, fajna muzyka i zabawa, ale też zobaczyłam swoich jakby rówieśników, nie? Jakby to jest jedna taka opinia. Inna opinia, która się powtarza, cieszę się, że przyszedłem, bo widzę, że jest nas sporo myślących tak podobnie, nie? No jakby kiedy młodzież też widzi, że jest jakby w takiej grupie i wspólnie bawi się, tak, wyznając te same wartości, to jest chyba przyciągające. I my mamy takie...
Słuchajcie, dla mnie to jest koło ratunkowe. To, co teraz, Konrad, powiedziałeś. Dla mnie to jest koło ratunkowe, że są tacy ludzie, którzy wyznają dokładnie takie same wartości, że to jest jakaś większa grupa, nie jestem takim odludkiem, tak?
Odludkiem.
Że jednak, że może nie, może nie modne, może nie wypada, właściwie nie. No, wypadać to może i wypada, ale to do niczego nie będzie mi już potrzebne. Ciekawa inicjatywa, kulturalne bierzmowanie, ciekawa forma w ogóle też i
Tak.
No w ogóle polecamy.
Konrad, wielkie dzięki, dlatego że wiesz co, tak sobie pomyślałam, że to jest taka inicjatywa ludzi świeckich, tego, że w kościele można działać przez cały czas.
<laughs> Jak ktoś będzie miał okazję.
Że musimy przeskoczyć znowu z tego myślenia takiego, że ksiądz, że katecheta, katechetka, na to myślenie, że ja też coś mogę. Ja wiem, że to bardzo górnolotnie teraz brzmi, słuchajcie, natomiast wielkie dzięki za taką inicjatywę, taką ważną rzecz, tak? Wydarzenie.
Tak. Natomiast również dziękuję, że jakby odczytujecie tą ideę. Rzeczywiście ta idea jest taka. Może jeszcze nie dopowiedziałem, bo oczywiście żeby to się wszystko mogło udawać, to my wychodzimy z założenia i mamy też taki podtytuł naszej akcji Kulturalne Bierzmowanie. Podtytuł brzmi Artyści Wspólnoty Duchowni Młodym. Czyli krótko mówiąc, zapraszamy wszystkich zaangażowanych w tą formację, w pomoc tym ludziom młodym, czyli artystów, wspólnoty, które działają lokalnie właśnie w parafiach, tam gdzie dokąd my docieramy, i duchownych, którzy z tą młodzieżą pracują na co dzień, również katechetów, prawda? Więc jakby my zapraszamy te wszystkie jakby środowiska, te grupy i mówimy, Możemy zrobić coś wspólnie. I przykład jest następujący, na takie wydarzenie my zawsze w każdym miejscu, gdziekolwiek by się to wydarzenie nie odbywało, zapraszamy lokalną wspólnotę, tak, czyli lokalną wspólnotę Ruchu Światło Życie, lokalną wspólnotę na przykład Skautów Europy, tak?
No i też widać tego młodego człowieka, zobaczcie wtedy w kościele, takiego człowieka, który gdzieś już należy do jakiejś wspólnoty i że to też nie jest tak, że to jest
Tak.
Pokazać, że to jest normalne, a nie jest to...
jakiś, to jest normalne, tak,
Ja nie jestem
Tak.
a nie jest jakiś odmieniec, tak?
dziwolągiem.
Konrad, wielkie, wielkie dzięki za to
Tak.
Bardzo ci dziękujemy.
i dzięki za telefon, za rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Trzymaj się, pozdrawiamy cię.
Do
Dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Hej.
usłyszenia.
No dobra. To właściwie mamy ogarnięte kulturalne bierzmowanie. Było przy fortepianie.
Było kulturalnie.
Właściwie Konrad powiedział tutaj już tyle i spuentowaliśmy, że ja bym chciał wrócić do jednej rzeczy. Wiesz co, do czego? Do takiego fajnego wydarzenia. Do twojego bierzmowania.
Do mojego bierzmowania?
Do twojego bierzmowania. Co czułaś po bierzmowaniu?
Wiesz co?
Jakie przeżyłaś? Czy to było dla ciebie bardzo ważne? Czy może później do ciebie coś dotarło?
No dotykasz dokładnie tego najważniejszego. Dla mnie to była uroczystość, tak? Bo dla mnie to było święto. Mało tego, dla mnie to ja miałam wrażenie, że to jest w ogóle święto dla całej mojej rodziny. To jest, ja pamiętam nawet taką obiadokolację z rodzicami, z dziadkami. No, my świętowaliśmy bierzmowanie, sakrament, to jest jedna rzecz.
Mhm.
Natomiast świadomość tego, że to jest sakrament, przyszła dużo później.
No właśnie. I jakby nie bez powodu o to zapytałem, bo u mnie było bardzo podobnie. Też świętowaliśmy, też był to bardzo ważny dzień. Wiesz, ja byłem ministrantem, lektorem przy kościele.
Ty byłeś ten aktywny.
Znaczy, ale ja niby wiedziałem, co to jest, ale świadomość tego, czym jest ten sakrament, ona przyszła, no nie wiem, 2, 3 czy 4 lata później.
Mhm.
Dopiero tak naprawdę to... Ja się śmiałem, że tak chyba dopiero mnie ten Duch Święty tak naprawdę huknął w łeb i dopiero zacząłem rozumieć, o co w tym wszystkim chodzi.
Mhm.
A pytam nie bez powodu, bo gdybym był papieżem, i nie śmiej się, bo mogę być, zazwyczaj wybiera się spośród kardynałów, ale nigdzie w dokumentach kościelnych nie jest napisane chyba że coś się zmieniło, że nie mógłbym być. No ale
Staram się być poważna.
<laughs> w każdym razie, gdybym był papieżem, bo może nie papieżem, ale nie wiem, biskupem, to nie wiem, czy nie przesunąłbym wieku,
Miałam taką samą myśl. Tej dojrzałości.
jeśli chodzi o bierzmowanie, o wiele później.
Tak.
Ale rozmawiałem z jednym proboszczem, który mówi, a nie, ja bym dawał wcześniej.
Mhm. Dlaczego?
Mówi, skoro u tych, nie u protestantów, przepraszam, u prawosławnych jest od razu dawany, a dlaczego nie? To też można by było. Mówi,
Ale wiesz co, bo to jest właśnie to przesuwanie na to później, to jest trochę tak, jak remontujesz mieszkanie i zostaje ci jakiś kabel, jakiś tak zwany kinkiet albo jakaś śruba niedokręcona. No i tak będziesz żył z tym, żył z tym i do tego kabla, do tej śruby niedokręconej się przyzwyczaisz.
Znaczy, bo tak, natomiast dla mnie zawsze jest tak, że jest to sakrament dojrzałości chrześcijańskiej. Kiedy jesteś dojrzały? Padło dzisiaj na początku, sama o tym mówiłaś. Jak się wyprowadzi dziecko, będziesz o sobie decydować. Jak?
Tak, wyprowadzisz się z domu.
Zaczniesz na siebie zarabiać, sam będziesz prał swoje skarpetki, To będziesz odpowiedzialny.
Tak, tak.
Tak samo jest, mam wrażenie, z wiarą. Sakrament bierzmowania powinien być czymś takim, że ja od tego momentu to ja decyduję o tym, jak wygląda moja relacja z Panem Bogiem, o mojej wierze. Czyli to ja wiem, że nie rodzice mnie gonią, że muszę iść na mszę świętą, tylko ja wiem, że muszę, tak, że czasem może warto coś przeczytać, może, nie wiem, poświęcić trochę czasu na tą relację po prostu.
Tylko to jest relacja.
I dopóki człowiek tego nie zrozumie, to ten sakrament nadal będzie dla niego po prostu przyszedł biskup, zrobił tak i już mam bierzmowanie.
Mhm. Mhm.
I po zawodach. I rzeczywiście, jeżeli młodzi ludzie do tego podchodzą w ten sposób, to ja się wcale im nie dziwię, że się nie chcą iść do bierzmowania.
Wiem o co...
Dlaczego? Bo nie rozumieją go. Nikt mu...
Słuchaj, wiem o co jeszcze miałam cię zapytać.
A no to pytaj, bo się...
Ale to chyba będzie takie zakończenie naszego spotkania.
Już.
No tak, tak. Imię z bierzmowania?
Franciszek.
Anna. Bardzo mi miło.
Bardzo mi miło.
Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję. I dziękujemy.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.